Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siostry i bracia, jednym ze słów, którym możemy otworzyć całą dzisiejszą liturgię słowa, ale również dzisiejsze wspomnienie świętej królowej Jadwigi, jest słowo, które zawiera się w trzecim błogosławieństwie.
Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. To tłumaczenie nie do końca jest trafione, bo w Biblii ekumenicznej, ale też i w języku oryginalnym jest użyte słowo, które dokładnie oznacza łagodny, delikatny. Błogosławieni łagodni, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Dlaczego akurat to słowo, którym możemy przeczytać, otworzyć dzisiejszą liturgię słowa, ale też i wspomnienie świętej królowej Jadwigi? Bo w pierwszym czytaniu z Księgi Królewskiej jest mowa o tym, że Eliasz z Tiszbe w Gileadzie rzekł do Achaba: na życie Pana, Boga Izraela, któremu służę, nie będzie w tych latach ani rosy, ani deszczu, dopóki nie powiem. Żeby lepiej zrozumieć te słowa Eliasza, trzeba przywołać postać Achaba, kolejnego króla. Ale jak mówi o nim Pismo Święte, nie było gorszego od niego wcześniej. Rzeczywiście Achab jest w Biblii symbolem niegodziwości. To on poprzez małżeństwo z Jezebel sprowadził do królestwa prawdziwego Boga inne bóstwa, przede wszystkim bóstwo Baala. A Baal w mitologii ugaryckiej to porywczy, pełen młodzieńczego zapału bóg burzy i życiodajnego deszczu, władca świata. Mamy więc to zestawienie. Łagodność i porywczość. Pan Jezus mówi błogosławieni łagodni, a jednocześnie Księga Królewska ukazuje Achaba, który oddawał cześć nie Bogu Jahwe, który jest Bogiem łagodnym. Wiele razy w Starym Testamencie, choćby w Księdze Psalmów, możemy przeczytać o Bogu, na przykład w Psalmie osiemdziesiątym szóstym, werset piętnasty. Ale Ty, Panie, jesteś Bogiem miłosiernym i łaskawym, nieskorym do gniewu, bardzo łagodnym i wiernym. W Psalmie sto trzecim W wersecie ósmym miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo łagodny. I wreszcie w psalmie sto czterdziestym piątym, w wersecie ósmym Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Moglibyśmy powiedzieć, że łagodność to przymiot Boga, ale może trzeba byłoby powiedzieć więcej. Łagodność to imię Boga, to rzeczywistość Boga. Bóg jest Bogiem i opisujemy Go takim, takimi przymiotami jak wszechmocny i tak dalej. Ale myślę, że można powiedzieć, że Bóg w swojej istocie jest łagodny. Tak jak w swojej istocie jest miłosierny, tak jak w swojej istocie jest miłością. To jest właśnie łagodny. I Pan Jezus mówi, że błogosławieni są ci, którzy są łagodni. Ale zdajemy sobie sprawę, że dzisiaj trudno jest człowiekowi łagodnemu odnaleźć się w tym świecie. W świecie gwałtownym, w świecie różnego rodzaju burz, gdzie człowiek właśnie bardziej przebojowy, niełagodny, ale porywczy, wydaje się, że łatwiej odnajduje się w tym świecie. Jezus mówi: błogosławieni łagodni. Niewątpliwie <clears throat> taką niewiastą, taką kobietą była wspomina, wspominana dzisiaj w liturgii święta królowa Jadwiga. To właśnie dzięki swojej dobroci i łagodności pozyskiwała serca swoich poddanych. Przez lata, przez dwa lata samodzielnie pełniąc urząd królowej, a potem wraz ze swoim mężem Władysławem Jagiełłą przez kolejnych trzynaście lat. Zmarła mając dwadzieścia pięć lat, ale od razu zyskała przydomek święta, bo rzeczywiście ludzie poddani widzieli w niej człowieka zanurzonego w Bogu, łagodnego, która wszelkie możli- wszelkimi możliwymi, możliwymi sposobami próbowała łagodzić różnego rodzaju konflikty, napięcia. To ona między innymi doprowadziła do tego, że Władysław Jagiełło pojednał się ze swoim dosyć znaczącym rywalem. Ona robiła wszystko, żeby właśnie poprzez swoją łagodność i dobroć czynić jak najwięcej dobra. Jest też taka legenda. Otóż kiedy budowano kościół Najświętszej Maryi Panny w Krakowie na Piasku, To królowa poszła, aby przypatrzyć, jak, oni, jak budowniczowie wznoszą ten kościół. I zauważyła pewnego kamieniarza, który był smutny. I kiedy zapytała, co mu jest, dowiedziała się, że ten ma w domu ciężką, ciężko chorą żonę i boi się, że zostawi go sama z drobnymi dziećmi. I wtedy co zrobiła Jadwiga? Nie namyślając się, wyrwała ze swego bucika złotą klamerkę, która była obsadzona drogimi kamieniami, i oddała ją temu kamieniarzowi. Ale nie zauważyła, że bosą stopą, bosą stopę położyła na kamieniu oblanym wapnem. Kiedy zauważył to później ten kamieniarz, to wykuł ten kamień, a następnie został on umieszczony w narożniku świątyni Najświętszej Maryi Panny na Piasku w Krakowie. Można go zobaczyć niemalże na narożniku tej świątyni. To pokazywało, jak, jaką łagodność miała w sobie królowa Jadwiga. Łagodność to chyba jeden z najlepszych sposobów, by pokazywać światu Boga. Świat nie potrzebuje Boga gwałtownego, Boga, który sprowadza burzę, ale potrzebuje Boga łagodnego. I im bardziej w naszym życiu będzie widać ten właśnie wymiar łagodności, tym łatwiej będzie nam dotrzeć do drugiego człowieka. Pewnie, że to nie jest łatwe. Wielu z nas taka gwałtowność jest. Ale tak jak królowa Jadwiga swoją dobroć i swoją łagodność budowała na, na kolanach. Na Wawelu jest tak zwany czarny krzyż, przed którym często modliła się królowa. To pokazuje, że można przemagać w sobie tą gwałtowność, by starać się być łagodnym. Prośmy naszego Pana, abyśmy w codziennym życiu starali się być podobni do naszego Boga, który jest Bogiem łagodnym, i być podobnym do tych, którzy naśladując Go w swoim życiu osiągnęli wyżyny świętości. Amen.